Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam na recenzję, którą przygotowałam jako wizażystka ze strony Visage Club. I to nie jest, od razu uprzedzam, przyznaję się, to nie jest jakiś tytuł samozwańczy, który sobie tutaj sama przyznałam, bo ja się osobiście za wizażystkę nie uważam, nie mam na to żadnego papierka i absolutnie to nie jest jakiś taki tytuł, który nagle uderzyła mi sodówka do głowy i sobie przyznałam. Po prostu na stronie Visage Club, na której jestem też zarejestrowana, użytkownicy podzieleni są na dwie grupy, klubowicze oraz wizażyści. I ja zostałam zaliczona do grupy wizażystów. I dzięki temu, że jestem właśnie w tej grupie, miałam okazję przetestować balsam do ciała z firmy Joanna. To jest nowa seria, która niedawno weszła na polski rynek, Joanna Naturia. I to jest balsam, który ja dostałam, to jest balsam pielęgnujący do skóry normalnej i wrażliwej, to jest balsam z zieloną herbatą. I tak szczerze mówiąc, zastanawiałam się przez kilka ostatnich dni, w jaki sposób tę recenzję dla Was nagrać, ponieważ mam co do tego produktu bardzo mieszane uczucia. Jeżeli chodzi o jego działanie, jestem zadowolona, natomiast jest wiele rzeczy, które nie przypadły mi do końca do gustu, z których nie jestem zadowolona i o których też chciałabym Wam wspomnieć. Zacznę może od rzeczy pozytywnych, a potem przejdę do rzeczy, które mi nie do końca odpowiadają. Balsam do ciała to jest dla mnie kosmetyk podstawowy, którego używam regularnie, każdego dnia, bez absolutnie żadnych wyjątków, ponieważ moja skóra, szczególnie na nogach, tak do kolan, jest bardzo wrażliwa i po prysznicu czy po kąpieli pierwsza rzecz, którą robię po wytarciu się, muszę po prostu nałożyć balsam do ciała. Inaczej ta skóra będzie po prostu swędziała i to nie będzie bardzo przyjemne odczucie. Do tego wiele balsamów, których używałam do tej pory, sprawiało, że ta skóra była miękka w dotyku, przyjemna w dotyku, gładka i nie swędziała zaraz po użyciu. Natomiast po kilku godzinach, koło godziny trzeciej czy czwartej po południu, ja czułam znowu na nogach swędzenie, czyli oznaczało to, że moja skóra nie jest wystarczająco nawilżona i ten balsam jakby już się wchłonął i moja skóra już nie ma tego odpowiedniego poziomu nawilżenia. Jeżeli chodzi o ten balsam, on jest tutaj zieloną herbatą i to jest dla skóry normalnej i wrażliwej. Bardzo dużym plusem tego produktu jest jego cena. Za takie opakowanie to jest 500 gramów, czyli bardzo duża butelka, płacimy tylko 7 zł. Po tym balsamie nie zauważyłam, żeby moja skóra była swędząca. Od razu po jego nałożeniu skóra wydawała się bardzo gładka, bardzo przyjemna w dotyku. Także to są na pewno jego ogromne plusy. Nie potrzebujemy dużo produktu, żeby nałożyć go na ciało, żeby go dobrze rozprowadzić. Powiedziałabym wręcz, że musimy uważać, żeby z produktem nie przesadzić, ponieważ ja z przyzwyczajenia nakładam bardzo dużo balsamu do ciała, szczególnie właśnie na nogi, z tych względów, o których Wam powiedziałam. I tego produktu nakładałam zbyt dużo i to powodowało, że on się Nie wchłaniał tak od razu, że zajmowało to troszeczkę, nie wiem, może 2-3 minuty, żeby on się tak dobrze wchłonął, więc to może być pewna niedogodność, że na przykład spieszymy się i chcemy bardzo szybko wyjść, ale potem przyzwyczaiłam się do jego używania i nakładałam go po prostu troszeczkę mniej, wtedy wchłaniał się o wiele lepiej. Tutaj producent nam obiecuje, że on zapewnia nam optymalną pielęgnację skóry, nadaje jej gładkość, elastyczność oraz sprawia, że staje się miękka i miła w dotyku. Dzięki jedwabistej konsystencji balsam doskonale się wchłania i intensywnie pielęgnuje Twoje ciało. Z tym muszę powiedzieć, że się zgadzam, nie miałam problemów. Nogi czasami mnie też swędziały niestety, ale było to dopiero około godziny 20, 21, więc wieczorem i wtedy musiałam sobie taki balsam zaaplikować ponownie. Także jeżeli chodzi o jego działanie, jestem zadowolona. Zapach jest... pachnie zieloną herbatą, może nie taką bardzo naturalną, taką świeżo zaparzoną zieloną herbatą, ale nie jest to też taki zapach, kiedy od razu wyczuwamy, że to jest zapach sztuczny. Nie jest to też taki zapach, który jest bardzo intensywny, bardzo drażniący. Jest to taki świeży zapach balsamu i on też nie utrzymuje się na naszej skórze bardzo długo. On się utrzymuje około może maksymalnie godzina, dwie, ale to nie jest też taki zapach, który wyczuwamy, który, nie wiem, przechodząc koło kogoś na ulicy, to osoba będzie od nas czuła <laughs> zapach zielonej herbaty. To jest po prostu taki bardzo delikatny zapach. Troszeczkę mnie dziwiło, dlaczego produkt, który jest przeznaczony dla skóry wrażliwej, ma w sobie substancje zapachowe. Troszeczkę się wahałam, ponieważ ja na nogi najczęściej stosuję balsamy, które nie mają w sobie substancji zapachowych żadnych, żeby ich dodatkowo nie podrażnić. Więc tutaj ostrzegam osoby, które mają wrażliwą skórę, że tutaj są substancje zapachowe. W związku z tym nie mogę Wam powiedzieć, że Wasza skóra zareaguje na ten kosmetyk pozytywnie. W moim przypadku, przy mojej dosyć wrażliwej skórze nie zauważyłam problemów, ale tak jak powiedziałam, to jest kwestia indywidualna, kwestia jak wrażliwa jest Wasza skóra. Jeżeli chodzi o te aspekty, o których teraz powiedziałam, z działania jestem zadowolona, natomiast dużym minusem jest to, że patrząc na opakowanie Joanna Naturia, tutaj mamy takie jakieś zielone roślinki, zieloną herbatę, więc producent nam tutaj sugeruje, że to jest linia naturalna. Tutaj mamy też opisane, że są tutaj składniki naturalne oraz zielona herbata. I rzeczywiście zielona herbata jest, w zasadzie jest to herbata chińska, bo sprawdziłam skład, ale jest ona dopiero na bardzo dalekich miejscach w składzie kosmetyku. Na 9 linijek składników, ta zielona herbata jest dopiero na szóstej linijce i to przed substancjami zapachowymi, więc tego nie jest tak naprawdę tutaj bardzo dużo.
Ja ostatnio troszeczkę staram się, moja pielęgnacja ewoluowała w stronę pielęgnacji naturalnej, więc zaczęłam trochę większą uwagę zwracać na to, jaki jest skład kosmetyku. Oczywiście nie jestem ekspertem, więc moje zwracanie uwagi na skład opiera się na tym, że sprawdzam, czy nie ma tutaj parabenów, SLS-ów, czy jakichś silikonów. I do tego sprawdzam też, czy jeżeli na opakowaniu jest na przykład napisane, że zawiera sobie jakiś tam olejek z czegoś tam, czy ekstrakt z czegoś tam, to sprawdzam, czy rzeczywiście takie coś na liście składników jest. I tutaj sprawdziłam listę składników i wydawało mi się to bardzo podejrzane, że produkt, który sugeruje, że jest to produkt naturalny, zawiera sobie takie składniki, których ja po prostu nie jestem w stanie sobie przetłumaczyć na polski z tego, co jest tutaj napisane. Oprócz oczywiście wody czy tam gliceryny, bo to mogę odszyfrować, rozszyfrować. Natomiast wiele substancji jest takich, których nie mogłam rozszyfrować. I musiałam sobie pomóc internetem, wiadomościami zawartymi w internecie. Więc na pierwszych miejscach są po prostu emolienty, bardziej lub mniej naturalne. I te substancje dobroczynne, które są tutaj na opakowaniu reklamowane, są dopiero na dalszych miejscach, więc uważam, że to troszeczkę naciągane, że produkt jest uznawany za produkt naturalny. Z tym, że tak jak powiedziałam, ja opieram się na informacjach, które znalazłam w goglach, ale no, jeżeli na produkcie mamy taką sugestię, że jest to produkt naturalny, że zawiera naturalne składniki, to ja bym chciała te składniki zobaczyć dosyć wysoko. Na przykład mam wiele kremów teraz, takich bardziej naturalnych i tam na pierwszych miejscach są na przykład olejek z awokado, olejek z słodkich migdałów. Tutaj niestety trzeba sobie rozszyfrować skład. To niestety jest moim zdaniem dosyć dużym minusem, ale to nie jest to kosmetyk zły. Oprócz tego właśnie, że może nie jest do końca naturalny, tak jak tutaj nam obiecuje producent. Także jeżeli macie ochotę wypróbować, myślę, że 7 zł za taką butelkę jest to dobra cena. Natomiast jeżeli zwracacie uwagę na składniki w kosmetykach i chciałybyście na przykład zmienić swoją pielęgnację na bardziej naturalną, to niekoniecznie bym go Wam poleciła. Ja go oczywiście zużyję, ponieważ uważam, że jest to produkt, tak jak powiedziałam, dobry, nie podrażni mojej skóry, całkiem nieźle ją nawilża, nie powoduje swędzenia, ani żadnych reakcji alergicznych. Więc ja go na pewno zużyję do końca, ale wydaje mi się, że nie kupiłabym go ponownie ze względu na ten właśnie skład. Mam nadzieję, że moja recenzja Wam się do czegoś przyda. Dajcie mi znać, czy na przykład Wy też zwracacie uwagę na składniki w kosmetykach, bo ja dopiero zaczęłam rozszyfrowywać te wszystkie nazwy, które się pojawiają z tyłu opakowania. Więc dajcie mi znać, co Wy o tym sądzicie, czy zwracacie uwagę na takie substancje. A ja tymczasem dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki.